Halo? Halo, dzień dobry. Mówię do Was ja. Witam Was na kanale Poliplot. Z góry przepraszam za mówienie do kotleta, ale mój telefon wydaje się jedynym urządzeniem, które w miarę przyzwoicie nagrywa dźwięk, więc muszę sobie poradzić. <laughs> Jako że mm, odczuwałam ogromny dyskomfort siedząc i gapiąc się w kamerę, to stwierdziłam, że w międzyczasie zajmę Waszą uwagę, yy, przynajmniej wzrokową, czymś innym. Nie jest to dzieło moich marzeń, no ale przynajmniej macie na co patrzeć, jak słuchacie, jak głupio gadam, więc pewnie zastanawiacie się, co tutaj w, o co tutaj w ogóle chodzi i, i, i co, co to jest ten poliplot i, i kto za tym stoi i w ogóle, i, i w ogóle, w ogóle o co chodzi. No pewnego pięknego dnia po prostu yy, udało się go założyć po yy, miesiącach zastanawiania się, jakby to miało wyglądać i w ogóle yy, jaki by to miało cel, co bym tu miała wrzucać na to. Yy, no i w końcu udało się coś stworzyć, ale później dalej kanał leżał i leżał i leżał, bo podziały się pewne sprawy, którymi trzeba było się zająć w tym momencie, więc, więc, więc nie było za bardzo kiedy po prostu coś stworzyć, żeby Wam pokazać. Ostatnimi czasy pomysłów jest sporo, ale nie udaje się na razie nic zrealizować, bo pewne osoby zamieszane, że tak powiem, w sytuację mają maturkę i też czasu jest dość mało, żeby, żeby cokolwiek stworzyć tu. No ale jak już y, uda się wszystko ogarnąć, obowiązki swoje i tak dalej, pewna osoba zda, trzymamy za nią kciuki, <laughs> to, y, to myślę, że będzie tu się znacznie więcej rzeczy pojawiało i będzie co oglądać. No. To, co widzicie, to jest w zasadzie jakaś taka pierwsza moja inwencja twórcza. Właściwie to, to jest pierwsza rzecz, jaką udało mi się dokończyć, którą zaczęłam na tablecie, więc stwierdziłam, że szkoda by było <laughs> nie pokazać Wam, jak w końcu udało się coś zrobić. Znaczy, to nie jest oczywiście całe nagranie, bo w pewnych momentach zapomniałam włączyć nagrywanie na przykład, albo coś takiego. Końcówki też nie ma, gdzie tam dodawałam te wszystkie efekty i w ogóle, ale na końcu zobaczycie, co z tego wyszło i mam nadzieję, że, że, że Wam się spodoba. Czekam na Wasze sugestie, co chcielibyście tutaj oglądać. Dajcie znać w komentarzach, czy co, co chcielibyście zobaczyć, jakieś propozycje Wasze i, i myślę, że, że y, jakoś się dogadamy. Na pewno będzie tu się dużo pojawiało rzeczy związanych z tańcem, może też właśnie więcej takich różnych moich dzikich działań w Photoshopie, bo, bo tak chciałam pójść w stronę bardziej artystyczną tego kanału, dlatego takie, takie rzeczy na pewno będą się tutaj pojawiały. No i mam nadzieję, że w końcu uda mi się zacząć coś regularnie tworzyć i wrzucać tu dla Was, bo, bo na razie to nie idzie mi to, ale trzeba nareszcie spiąć dupeczkę i zacząć coś pracować i tworzyć dalej. Jeśli jesteście zainteresowani, to Klikajcie przycisk subskrypcji poniżej, dajcie znać, co, czego ode mnie oczekujecie, co byście chcieli zobaczyć, ja na pewno wszystko rozważę. No i, i to było na tyle z mojej strony. To trzymajcie się cieplutko. Na razie, pa.